Robert spojrzał na swoje odbicie w panoramicznym oknie biura, które zajmowało całe ostatnie piętro lśniącego wieżowca. Mężczyzna, który na niego patrzył, był ucieleśnieniem sukcesu, idealnie skrojony garnitur od Armaniego, zegarek Patek Philippe na nadgarstku i wyraz twarzy, który mówił, że świat należy do niego. Był prezesem prężnie działającej firmy deweloperskiej, człowiekiem, który zamieniał plany w złoto, a marzenia w beton i stal. Jednak za tą fasadą kryła się pustka, chłód, który osadził się w jego sercu lata temu i którego żadne pieniądze nie potrafiły ogrzać. Jego życie było starannie zaaranżowane, jak jeden z jego projektów architektonicznych. Miał piękną, młodszą o piętnaście lat kobietę u boku, Izabelę, której uroda była równie olśniewająca co kosztowna w utrzymaniu. Mieli apartament z widokiem na całe miasto, jeździli sportowymi samochodami i spędzali wakacje w egzotycznych miejscach, które większość ludzi oglądała tylko na pocztówkach. Robert wierzył, że to jest szczęście. Wierzył w to, bo musiał. Była to wiara, która kosztowała go wszystko, co kiedyś miało prawdziwą wartość. Pięć lat wcześniej opuścił swoją żonę, Annę, i ich czteroletniego syna, Tomka. Anna nie pasowała do jego nowego, błyszczącego świata. Była ciepła, skromna i ceniła proste rzeczy, wieczorne spacery, wspólne czytanie książek, zapach domowego ciasta. Jej miłość była cicha i stała, jak spokojna przystań, od której Robert zapragnął uciec na wzburzone morze ekscytacji. Izabela była tym morzem nieprzewidywalna, porywająca i olśniewająca. Dla niej porzucił swoją rodzinę, racjonalizując to sobie jako nieunikniony krok na drodze do samorealizacji. Płacił wysokie alimenty, przelewając co miesiąc kwotę, która miała, w jego mniemaniu, zrekompensować jego nieobecność. Uważał, że pieniądze mogą załatać każdą dziurę, uleczyć każdą ranę. Były jego uniwersalnym narzędziem, sposobem na radzenie sobie z poczuciem winy, które czasem, w rzadkich chwilach ciszy, próbowało przebić się przez pancerz jego obojętności. Nie dzwonił, nie odwiedzał. Tomek stał się dla niego odległym wspomnieniem, twarzą na starej fotografii, którą trzymał schowaną głęboko w szufladzie biurka. Tymczasem w innej części miasta, w skromnym, ale przytulnym mieszkaniu, życie Anny i Tomka toczyło się zupełnie innym rytmem. Anna pracowała jako nauczycielka w lokalnej szkole, a każdą wolną chwilę poświęcała synowi. Otaczała go miłością tak wielką, że miała nadzieję, iż wypełni ona pustkę po ojcu. Tomek był cichym, wrażliwym chłopcem o wielkich, brązowych oczach, które zdawały się rozumieć więcej, niż powinien w swoim wieku. Ich spokój był jednak pozorny. Tomek od urodzenia miał wadę serca. Przez lata jego stan był stabilny, kontrolowany za pomocą leków i regularnych wizyt u kardiologa. Anna żyła w ciągłym napięciu, ale z uśmiechem na twarzy, by nie straszyć syna. Jednak ostatnie miesiące przyniosły pogorszenie. Chłopiec stawał się coraz słabszy, szybciej się męczył, a jego oddech stawał się płytki nawet po niewielkim wysiłku.
Pewnego popołudnia, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, rzucając złote refleksy na ściany mieszkania, telefon Roberta zadzwonił. Na wyświetlaczu pojawiło się imię Anna. Zmarszczył brwi. Nie dzwoniła do niego od lat, wszelkie formalności załatwiali przez prawników. Poczuł ukłucie niepokoju, które natychmiast stłumił. Odebrał z chłodną, biznesową uprzejmością. Czego chcesz, Anno? Zapytał, jego głos był pozbawiony emocji. Po drugiej stronie zapadła na chwilę cisza, a potem usłyszał jej drżący głos, tak inny od tego, który pamiętał. Robercie, chodzi o Tomka. Jego stan się bardzo pogorszył. Lekarze mówią. Mówią, że potrzebuje natychmiastowej operacji. Bardzo skomplikowanej i ryzykownej. I bardzo drogiej. Robert westchnął, czując narastającą irytację. Znowu pieniądze. Zawsze chodziło o pieniądze. Ile? Rzucił krótko, sięgając po pióro, by zapisać kwotę. To nie chodzi tylko o pieniądze, Robercie, odpowiedziała cicho Anna, a w jej głosie brzmiała desperacja. To operacja w specjalistycznej klinice w Szwajcarii. To jego jedyna szansa. Ale lekarze mówią, że jest bardzo słaby. On. On pyta o ciebie. Te ostatnie słowa uderzyły w niego z nieoczekiwaną siłą. Pyta o ciebie. Obraz małego chłopca, którego ostatni raz widział pięć lat temu, przemknął mu przed oczami. Potrząsnął głową, odganiając wspomnienie. Wyślij mi numer konta kliniki. Zajmę się tym, powiedział beznamiętnie i zakończył połączenie, zanim zdążyła cokolwiek odpowiedzieć. Wieczorem, siedząc z Izabelą w eleganckiej restauracji, wspomniał o rozmowie. Muszę przelać sporą sumę na jakąś operację dla dzieciaka, powiedział niedbale, popijając drogie wino. Izabela uniosła idealnie wyregulowaną brew. Znowu? Robercie, przecież płacisz jej co miesiąc fortunę. Na co ona to wydaje? Ta kobieta cię doi, a ty jej na to pozwalasz. Powinieneś to ukrócić. To twoje pieniądze, nie jej. To dla mojego syna, odparł Robert, czując dziwny, nieprzyjemny skurcz w żołądku. Słowa Izabeli, zwykle tak zgodne z jego własnym myśleniem, tym razem zabrzmiały fałszywie i okrutnie. Och, proszę cię. Nie widziałeś go od lat. To praktycznie obcy człowiek. Nie możesz pozwolić, by twoja przeszłość rujnowała naszą przyszłość. Mieliśmy jechać na Malediwy, pamiętasz? Jej głos był słodki, ale w jej oczach dostrzegł chłodną kalkulację.
Robert nic nie odpowiedział. Zrobił przelew następnego dnia rano, ale słowa Anny nie dawały mu spokoju. On pyta o ciebie, coś w nim pękło. Jakaś mała, zapomniana część jego duszy, która nie została jeszcze pokryta warstwą cynizmu i pieniędzy. Kierowany impulsem, którego nie potrafił sobie wytłumaczyć, pojechał do szpitala. Szpitalny korytarz pachniał środkami dezynfekującymi i strachem. Ten zapach był tak obcy jego światu perfum i skórzanej tapicerki. Znalazł salę Tomka i zawahał się przed drzwiami. Przez szybę zobaczył Annę, siedzącą przy łóżku syna. Wyglądała na zmęczoną, w jej włosach dostrzegł siwe pasma, których wcześniej nie miała. Ale w jej oczach, gdy patrzyła na Tomka, była ta sama niezachwiana miłość. A potem zobaczył jego. Tomek był blady i drobny, podłączony do maszyn, które cicho pikały, mierząc rytm jego słabnącego życia. Miał na sobie piżamę w dinozaury i tulił do piersi zniszczonego pluszowego misia. Kiedy jego oczy spotkały się z oczami Roberta, w jego spojrzeniu nie było wyrzutu. Była tylko cicha, dziecięca ciekawość i nadzieja. Robert poczuł, jakby ktoś uderzył go w brzuch. Ten mały, kruchy chłopiec był jego synem. Jego krew płynęła w jego żyłach, a on zostawił go na pastwę losu. Poczucie winy, które tak długo tłumił, zalało go potężną falą, pozbawiając tchu. Wszedł do środka. Anna podniosła na niego zdziwiony wzrok. Nie powiedziała ani słowa, tylko lekko skinęła głową, robiąc mu miejsce przy łóżku. Robert niepewnie usiadł na krześle. Czuł się niezręcznie, obco. Nie wiedział, co opowiedzieć. Cześć, Tomku, wykrztusił w końcu. Chłopiec uśmiechnął się słabo. Cześć, tato, wyszeptał, a to jedno słowo wstrząsnęło Robertem do głębi. Od tego dnia Robert zaczął przychodzić do szpitala codziennie. Początkowo jego wizyty były krótkie i nie. Siedział w milczeniu, obserwując syna. Ale powoli, dzień po dniu, lód w jego sercu zaczął topnieć. Przyniósł Tomkowi modele samochodów do sklejania, wiedząc, że sam kochał to robić w dzieciństwie. Przyniósł mu książki o kosmosie i czytał mu na głos. Jego niski, pewny siebie głos stawał się coraz cichszy i łagodniejszy, gdy opowiadał o odległych galaktykach i planetach. Tomek słuchał zafascynowany. Zadawał pytania, a Robert, ku swojemu zdziwieniu, znał na nie odpowiedzi. Odkrywał w sobie dawno zapomniane pasje, które dzielił teraz z synem. Zobaczył w oczach Tomka swoje własne marzenia z dzieciństwa. W tych cichych, szpitalnych popołudniach Robert zaczął poznawać swojego syna. I po raz pierwszy od lat zaczął poznawać samego siebie. Pewnego dnia Tomek podał mu kartkę papieru. Był na niej rysunek duży, uśmiechnięty mężczyzna trzymający za rękę małego chłopca. Nad nimi świeciło słońce. Tomy, powiedział cicho Tomek. Robert poczuł, jak do oczu napływają łzy.
Schylił się i po raz pierwszy od pięciu lat przytulił syna. Czuł jego kruche ciało w swoich ramionach i złożył mu niemą obietnicę: nie zostawię cię. Nigdy więcej. Jego nowe zaangażowanie nie uszło uwadze Izabeli. Dzwoniła do niego bez przerwy, jej głos był coraz bardziej ostry i oskarżycielski. Gdzie ty jesteś, Robercie? Znowu u nich? Wolisz siedzieć w tym śmierdzącym szpitalu niż ze mną? Zapomniałeś, kim jesteś? Nie, Izabelo, odpowiedział jej pewnego wieczoru, stojąc na szpitalnym korytarzu. Myślę, że dopiero teraz sobie przypominam. Konflikt między jego dwoma światami narastał. Izabela stawiała mu ultimatum, groziła, że odejdzie. A Robert, ku swojemu zdziwieniu, czuł tylko ulgę na tę myśl. Luksusowy apartament wydawał mu się zimny i pusty, drogie samochody straciły swój urok, a piękno Izabeli stało się przezroczyste, odsłaniając egoizm i pustkę pod spodem. Jego prawdziwe życie było teraz tutaj, w tym sterylnym pokoju, przy łóżku walczącego o każdy oddech chłopca. Lekarze ze Szwajcarii po analizie wyników Tomka zgodzili się przeprowadzić operację. Termin wyznaczono za dwa tygodnie. To była wiadomość, która przyniosła zarówno nadzieję, jak i paraliżujący strach. Ryzyko było ogromne, ale była to jedyna szansa. Robert zajął się wszystkimi przygotowaniami, prywatnym odrzutowcem medycznym, najlepszymi specjalistami. Pieniądze, które kiedyś były dla niego celem samym w sobie, teraz stały się tylko narzędziem, by ratować życie jego syna. W przeddzień wylotu do Szwajcarii Robert wrócił do apartamentu, by zabrać kilka rzeczy. Izabela czekała na niego, jej twarz była maską furii. A więc to koniec? Syknęła. Wybierasz ich. Tę twoją byłą żonę i tego chorego bachora. Po wszystkim, co dla ciebie zrobiłam? Co ty dla mnie zrobiłaś, Izo? Zapytał spokojnie Robert, patrząc jej prosto w oczy. Pomogłaś mi wydać pieniądze? Pomogłaś mi zapomnieć, że mam syna? Pomogłaś mi zbudować życie, które jest tak piękne na zewnątrz i tak puste w środku. Byłeś szczęśliwy. Krzyknęła. Nie. Byłem zajęty. To nie to samo, odpowiedział, wkładając do torby kilka koszul. Jadę z Tomkiem i Anną do Szwajcarii. Nie wiem, kiedy wrócę. W takim razie nie wracaj w ogóle. Jej głos był przeraźliwie wysoki. To jest ultimatum, Robercie. Albo ja, albo oni. Jeśli teraz wyjdziesz, to koniec. Z nami i z twoimi pieniędzmi, bo zapewniam cię, że mój prawnik oskubie cię co do grosza. Robert zatrzymał się w drzwiach i spojrzał na nią po raz ostatni. Na kobietę, dla której kiedyś porzucił wszystko.
Teraz widział tylko obcą, zgorzkniałą osobę, której jedyną wartością były rzeczy materialne. Zatrzymaj pieniądze, Izabelo. Zatrzymaj apartament, samochody, wszystko. Okazuje się, że nie są mi do niczego potrzebne, powiedział cicho i wyszedł, zamykając za sobą drzwi do swojego dawnego życia. Czuł się lżejszy niż kiedykolwiek. Klinika w Szwajcarii była położona wśród malowniczych Alp, a jej nowoczesna architektura kontrastowała z surowym pięknem gór. Wszystko było tu na najwyższym poziomie, od sprzętu medycznego po opiekę. Ale nawet to nie mogło złagodzić napięcia, które wisiało w powietrzu. Dzień operacji był najdłuższym dniem w życiu Roberta. Siedział z Anną w poczekalni, a każda minuta ciągnęła się w nieskończoność. Nie rozmawiali wiele. Słowa były niepotrzebne. Dzielili ten sam strach, tę samą nadzieję. Robert trzymał jej dłoń, a ona nie cofnęła swojej. W tym wspólnym cierpieniu byli sobie bliżsi niż przez wiele lat małżeństwa. Robert wspominał swoje życie. Myślał o latach spędzonych na pogoni za sukcesem, za pieniędzmi, za iluzją szczęścia. Myślał o wszystkich urodzinach Tomka, które przegapił, o wszystkich bajkach na dobranoc, których mu nie przeczytał, o wszystkich chwilach, których nie dało się już odzyskać. I po raz pierwszy od bardzo dawna zapłakał. Płakał cicho, bez wstydu, opłakując stracony czas i człowieka, którym się stał. Anna przytuliła go delikatnie. On jest silny, Robercie. Da radę. Operacja trwała osiem godzin. Osiem godzin, podczas których świat Roberta skurczył się do tej jednej, sterylnej poczekalni i cichego tykania zegara na ścianie. Wreszcie drzwi sali operacyjnej otworzyły się i wyszedł z nich główny chirurg. Był to starszy mężczyzna o zmęczonej, ale spokojnej twarzy. Robert i Anna zerwali się na równe nogi, wstrzymując oddech. Chirurg zdjął maseczkę i uśmiechnął się lekko. Operacja się udała. Było ciężko, ale serce państwa syna jest teraz silne. Najgorsze za nami. Reszta zależy od niego, ale jest młodym, walecznym chłopcem. Będzie żył. Ulgę, która ich zalała, trudno opisać słowami. Była jak fala, która zmywa z człowieka cały ból i strach. Anna zalała się łzami, a Robert objął ją mocno, sam czując, jak łzy spływają mu po policzkach. Śmiali się i płakali jednocześnie, dziękując lekarzowi wylewnie. Gdy pozwolono im zobaczyć Tomka, spał jeszcze pod wpływem narkozy. Jego twarz była spokojna, a klatka piersiowa unosiła się w regularnym, miarowym rytmie.
Pikanie monitorów było teraz muzyką dla ich uszu, stałym, mocnym dowodem na to, że życie zwyciężyło. Robert usiadł przy jego łóżku, wziął jego małą dłoń w swoją i wyszeptał: jestem tutaj, synku. I już nigdzie się nie wybieram. Rekonwalescencja Tomka była długa, ale postępy były widoczne z dnia na dzień. Robert nie opuszczał go na krok. Razem z Anną stworzyli zespół, wspierając się nawzajem i otaczając chłopca opieką. Robert nauczył się zmieniać opatrunki, podawać leki i odczytywać sygnały z aparatury medycznej. Odkrył w sobie pokłady cierpliwości i troski, o których istnieniu nie miał pojęcia. Pewnego popołudnia, gdy Tomek spał, Robert i Anna siedzieli na balkonie z widokiem na ośnieżone szczyty. Dziękuję ci, Robercie, powiedziała cicho Anna. Nie tylko za pieniądze. Dziękuję, że tu jesteś. To dla niego znaczy wszystko. To ja powinienem dziękować, odparł, patrząc jej w oczy. To wy uratowaliście mnie, Anno. Byłem zagubiony. Goniłem za niewłaściwymi rzeczami. Prawie straciłem to, co najważniejsze. Prawie straciłem jego, jego głos się załamał. Ludzie popełniają błędy, Robercie. Ważne jest to, co z nimi zrobimy, powiedziała łagodnie. Nie było między nimi powrotu do dawnej miłości romantycznej. Zbyt wiele się wydarzyło, zbyt wiele ran zostało zadanych. Ale na gruzach ich małżeństwa narodziło się coś nowego, głębokie partnerstwo, szacunek i wspólna miłość do syna, która połączyła ich na nowo, tworząc inną, ale równie silną rodzinę. Po kilku miesiącach wrócili do kraju. Robert sprzedał resztki swojego dawnego życia firmę, udziały, luksusowe dobra. Pieniądze, które uzyskał, ulokował w funduszu powierniczym dla Tomka. Zostawił sobie tylko tyle, by móc zacząć od nowa. Kupił mały dom z ogrodem na przedmieściach, niedaleko mieszkania Anny. Minął rok. Pewnego słonecznego, letniego popołudnia Robert i Anna patrzyli, jak dziewięcioletni Tomek biega po trawie w ogrodzie, ganiając za piłką. Blizna na jego piersi była jedynym widocznym śladem po koszmarze, który przeżyli. Chłopiec był pełen energii, śmiał się głośno, a jego oczy lśniły radością. Tato, rzucaj! Zawołał, podbiegając do Roberta. Robert wziął piłkę i rzucił ją wysoko. Patrzył, jak jego syn biegnie, jak jego nogi bez wysiłku niosą go po zielonej trawie. W tej prostej scenie było więcej szczęścia i bogactwa, niż we wszystkich latach spędzonych w luksusie. Anna usiadła obok niego na ławce, podając mu kubek z herbatą. Wygląda na szczęśliwego, powiedziała z uśmiechem. Wszyscy jesteśmy, odpowiedział Robert, a w jego głosie nie było śladu dawnej arogancji. Była tylko głęboka, spokojna wdzięczność. Spojrzał na swój stary zegarek Patek Philippe, który teraz leżał na komodzie w jego nowym, skromnym domu. Był to tylko przedmiot, zimny kawałek metalu i szkła.
Prawdziwy czas mierzyły teraz uderzenia zdrowego serca jego syna. Robert zrozumiał, że los nie ukarał go, zabierając mu bogactwo. Los dał mu lekcję, a w zamian ofiarował największy skarb, jakiego człowiek może pragnąć: szansę na odkupienie i prawdziwą miłość rodziny. Stracił wszystko, co uważał za cenne, by zyskać to, co było bezcenne. I po raz pierwszy w życiu czuł się naprawdę bogaty.